Siema, cześć, witajcie na kanale ZnajdkoMania w tym nowym już dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Na początku jeszcze złożę wam takie małe życzenia zdrowia, szczęścia, czego sobie tam nie wyśnicie, nie wymarzycie, żeby wam się spełniło. No i szczęścia w poszukiwaniach przede wszystkim. A więc tak, przejdźmy do meritum sprawy. W poniedziałek byłem w delegacji i już dzień wcześniej sobie myślałem, a jak ja na tę delegację jadę, to wezmę ze sobą detektor. A jechałem do Nurembergi, dwieście kilometrów oddalonej od mojego domu. No i mówię, a zobaczę z ciekawości, co tam, co tam wyjdzie, co tam wyjdzie. Jak będę miał troszkę oczywiście czasu, bo nie wiedziałem, ile mi to wszystko tam potrwa, ta cała moja praca. No ale złożyło się tak, że w miarę szybko skończyłem i mogłem, mogłem coś tam poszukać, pokopać. Także fajnie się to wszystko skończyło. No fakt, że byłem późno w domu, bo dopiero przed dziewiętnastą, przepraszam. No ale nie nagrałem sobie wstępu do tego filmu i mówię, ach, yy, bo nie wiem, czy mi coś w ogóle tam wyskoczy. Nie wiem, czy ten odcinek, bo to taki króciutki, króciutki wypad. Nie wiem, czy tam to w ogóle wleci na, na, yy, na kanał. No i tak, więc yy, zapraszam was na ten króciutki, króciutki, nie wiem, może dziesięciominutowy z tego wyjdzie. Nie mam pojęcia, zobaczycie sami. Bo jeszcze nie składałem tego filmu. Dzisiaj już mamy piątek, ogólnie piątek, yy, piąteczek, piątunio. Także weekend czas zacząć, jeszcze troszkę pracy zostało, a dzisiaj ogólnie zaczął padać śnieg, no i trzeba trochę pojeździć, poodśnieżać. Yy, I co? To miłego oglądania. Zapraszam. Mamy pierwszy dołeczek. Jest nim, już wam pokazuję, coś takiego, łuska. Łuska. Dokładnie wam powiem, co na niej pisze. Pisze na niej W R W R A sześćdziesiąt dwa. W R A sześćdziesiąt dwa. Nie znam się kompletnie na łuskach, także nie wiem. Lecimy dalej. Następną znajdeczkę jest nią tubeczka. Tubeczka po szampon. Szampon besonders mild. Schauma. Czyli coś podejrzewam. Szampon, tak? Szampon. Chyba.
Dobra. Do następnego, ale ciekawe miejsce. Oh, lecimy dalej. Mam następną znajdkę, jest to guziczek. O, bez żadnych tam inicjałów. Ale taką patynkę, oby to jakiś kurde Napoleon był, nie? No piękna sprawa. Dobra. Na początku myślałem, że to jakiś kurde Napoleon. Ale chyba niestety. Tak to wygląda. Dobra, lecimy dalej. Mam następną znajdkę, już ją poczyściłem i kurde nie wiem, co to jest. Nie wiem. Eee, patrzyłem tam trochę już na internecie, co to może być. Zobaczcie sami. Tak to wygląda. Poczyszczę w domu jeszcze trochę więcej. Później wstawię zdjęcie. Jak będziecie wiedzieć, napiszcie mi w komentarzu, co to może być. Eee, nie mam pojęcia, no kurde. Jakiś zapinka to była, czy, czy no nie mam, nie mam bladego pojęcia. Nic tam na tych internetach też nie, nie wygooglałem. Także jak będziecie wiedzieć, to fajnie będzie, jak wpiszecie mi w komentarzu. No chyba że wcześniej zidentyfikuję, no to wtedy wstawię gdzieś zdjęcie tutaj po tej stronie albo po tej stronie i dam opis jakiś. Kurde no. Słuchajcie, mamy następną znajdkę. Gdzieś jest już wykopana w tym, w tym miejscu. Chyba guzik, bo takie grube coś. Co to będzie? Co to będzie? Dobra, trzeba poczyścić i zaraz wam pokażę. No i mamy. Uszko już niestety jest urwane, a z drugiej strony tak to wygląda. No niestety nie idzie go doczyścić, to jest takie kamyczki już w środku. No trzeba, trzeba to mocno po... No teraz nie jestem, to na, ten, na, na, na teraz nie jestem w stanie to teraz tego poczyścić tak, jak to by się chciało. Także taki guziczek bez, bez uszka. Lecimy dalej. Słuchajcie, mam następną znajdkę. Gdzie wy tam jesteście?
<laughs> Jest coś takiego. Już wykopane. Tu mamy taką końcówkę. Czy końcówkę, druga strona tak wygląda, o. W ten sposób. A ta strona wygląda, wygląda tak. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie kojarzę tego z niczym. Także lecimy, lecimy do następnego. Tak to wygląda, takie rejony. <clears throat> Mamy następną znajdkę. Dziewiątka albo szóstka. Nie, sześćdziesiąt jeden F A. Jest to pocisk. Nie znam się tak do porządku. Tak jak mówiłem na pociskach, może do jakiegoś Mausera albo coś takiego, nie wiem. Może trafiłem, może nie. Mamy następny sygnalik. Jest to guziczek. Taki guziczek. Jeszcze może jest, jest i uchwycik. Także lecimy dalej. Słuchajcie, miałem następny dołeczek. Jest nim jeden fening, jeden fening z tysiąc osiemset czterdziesty siódmy rok. No i słuchajcie, w tym samym dołku, w tym samym dołeczku, co przed chwilą już znalazłem tego Ludwika pierwszego, e, mamy nieco nowszy okaz, młodszy. Też jeden fening. Już wam mówię, który rok. Ale jaki mokry jestem. <laughs> W taką pogodę na wykopki. A jak? No nie padało, tak nie było tak źle. Było fajnie. A łapiąc okazję, że jestem w delegacji, no i już tu nie przyjadę w te miejsce. Nie wiem, kiedy następnym razem pojadę do Nuremberg. Do Nurembergi, także łapiąc okazję, no wjechałem tu na pierwsze lepsze pole. I co? Tak godzinka, dwie, no niestety się rozpadało. Zaraz będę uciekał. Także, aha, patrzcie na ten rocznik, patrzcie na ten rocznik. Już wam pokazuję.
Gdzie to jest? Z tysiąc, z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. Jeden fenol. Także do następnego dołeczka. Dobra, mamy następną znajdkę. Jest to guziczek mundurowy, wojskowy z pierwszej wojny światowej. Już znalazłem to chyba w siódmym odcinku, jak się nie mylę, było też. Miałem taki troszkę o połowę mniejszy od tego. Kurde, mega się cieszę, bardzo fajnie, lubię te guziczki, naprawdę. Jeszcze ma uchwycik w bardzo fajnym stanie, troszkę patynka tam. Yy, no, jest piękny, jest piękny. Dobra, lecimy dalej, to będzie chyba moje ostatnie, yy, albo przedostatnie znalezisko, bo już się robi dość nieprzyjemnie się już troszkę robi. No a jeszcze mam e, ponad trzysta kilometrów do domu, także także co? E, no, lecimy dalej do, do następnego, być może do następnego. Także lecimy z tematem. Dobra, e, poszukiwanie zakończone. Przyszedł czas na małe podsumowanko. O kurde, na małe podsumowanko. E, co tam dzisiaj wpadło? Sami zobaczcie. Widzieliście na filmie, ale takie małe podsumowanie jeszcze ze śmieci i tam ogólnie wszystkiego. Także zapraszam. No i tak to wygląda. Eee, tego nie macie na filmie ogólnie, bo co będę wstawiał? Jedną maść chyba tam macie na żywo na filmie. Jeszcze trzy tubki inne znalazłem. Tu jest Schutz für Kreis und Mundgeruch, czyli e, do zapachu ust, żeby nie śmierdziało z ust. <laughs> Tu jest, jest strzelajście, Hydroaktiv, Schwarzkopf. Chyba coś do włosów. Coś do włosów. No i tu jest ten ala szampon albo szauma, szampon, szauma. Dobra. E, znalazłem takie coś jeszcze. Nie wiem. Aha, to już wiem, od czego to jest. To jest od jakiejś, jakiegoś zamka chyba, nie? Wiecie, tu się jak się przekręcało, to za, za, za ten yy, wchodził w taki, o, powiedzmy w taki bolec i było zamknięte, nie? Od zamka, od zamka. Jakiegoś zamka, nie wiem jakiego. Następna łuska. Yy, to mi przysporzyło troszkę już palpitacji serca, bo jak to wyciągnąłem, to z daleka w ziemi takie duże. Mówię, ale moneta! Ale niestety, niestety to nie jest moneta. Nic tu na tym nie ma. Tak to wygląda. No i śmieci, jakieś polmosy, szampana, koreczek i aluminium. No a tak z tych To jest pierwsze to, co znalazłem, to było moje pierwsze znalezisko, moja pierwsza znajdka. Bardzo fajna rzecz, nie wiem, co to jest. Jakaś spinka, przypinka, nie mam pojęcia. Guziczki bez żadnych y, tam specjalnych y, no, no wiecie, o co chodzi. Y, dwie monetki. Ludwiczek pierwszy z tysiąc osiemset czterdziestego siódmego. Takie coś, też nie wiem, z czego to jest, do czego, na co, po co. Jakieś takie. E, ten guziczek z pierwszej wojny światowej, mundurowy, no, z okresu pierwszej wojny światowej, mundurowy, wojskowy guziczek. No i co? I tu monetka, którą jeszcze nie doczyściłem, nie da się jej na razie doczyścić. I takie coś. Też nie mam pojęcia, co to jest. I oczywiście dziękuję za subskrypcję, za lajki, za komentarze. Zachęcam do zaskry-, zasubskry-, zasubskry-, zasubs-, zasubskrybowania kanału, do lajkowania, do komentowania. Także do następnego wypadu. Pozdrawiam. Hejka.